Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Jest to druga, drugi odcinek serii Łopuszna, czyli wylęgarnia ryb. Moim i Państwa gościem jest Max Krzyś, mój przyjaciel, ale przede wszystkim ichtiolog o wyjątkowej wiedzy, dlatego że dzięki niemu wielu z Państwa, jak również i ja, dowiedziałem się skrupulatnie, co ważne jest, aby w naszych rzekach, w naszych wodach ryb było więcej. Dzisiaj będziemy mówili na temat ikry, jak długo musi dojrzewać, aby z tej ikry powstały ryby. No i o wszystkich chorobach, które mogą dotrzeć do tych ryb, które później lądują w naszych rzekach. Max, jak długo ta ikra, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku, musi dochodzić do siebie, znaczy dochodzi do siebie, In, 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 intubować się, tak, intu, intubo, in, intubować się, tak?
Inkubować się. To się tak fachowo nazywa. Inkubować. Inkubować. Inkubować.
Inkubować. Inkubować się, aby z tego materiału powstały przepiękne pstrągi.
Inkubować się. To jest tak. Pamiętasz, jak robiliśmy odcinek na temat tarła pstrąga potokowego? Większość wędkarzy też wie, bo to jest okres ochronny pstrąga potokowego, czyli tam od października ten tarło się zaczyna. Październik, listopad, czasami nawet grudzień jeszcze te ryby się wycierają w rzekach. I ta ikra leży całą zimę w tej wodzie, zanim się wyklują. Czyli w naszych warunkach tutaj w wylęgarni te ryby dopiero się wyklują początkiem marca. Czyli tak, jeżeli wytrzemy ją w październiku, w marcu dopiero mamy ryby. Czyli ten okres inkubacji jest bardzo długi, tak?
Bardzo długo.
I to sprawowanie opieki nad tą ikrą, to o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, czyli wybieranie tych martwych ziaren, żeby nie dopuścić że do zarażenia pleśnią, bo tak jak powiedziałeś, choroby. Czyli na, na, największym naszym wrogiem e, przy inkubacji ikry jest pleśń. Tak? Ta, ta ikra pleśnieje. W pewnych sytuacjach możemy sobie z tym poradzić, przeprowadzając specjalne kąpiele dezynfekcyjne w odpowiednich środkach, ale to nie jest tak, że zawsze sto procent się uda nam pozbyć tej pleśni. Dlatego cały czas to monotonne wybieranie, o którym mówiliśmy.
Dlaczego tak długo? Dlaczego ten pstrąg potokowy tak długo się inkubuje? Jest to związane, jak przy wszystkich gatunkach ryb, z temperaturą wody. Czyli im temperatura wody jest niższa, ta ikra się dłużej inkubuje. Im temperatura jest wyższa, te procesy wszystkie w tej ikrze zachodzą szybciej i to, ta inkubacja się skraca. Moglibyśmy podgrzać wodę w jakiś sposób, tak, zrobić jakiś obieg, podgrzać wodę, szybko przyspieszyć, żeby się tam nam te ryby wykluły i wszystko. Z jednej strony dobrze, bo by były te ryby wyklute, mielibyśmy święty spokój. Z drugiej strony w naszych warunkach jest to niekorzystne, bo e, mielibyśmy ryby w lutym na przykład, które pływają i nie możemy ich puścić do wody ani specjalnie do stawów, bo właśnie przychodzą roztopy, ze wzbrania wód. Puszczając taką drobną rybę do wody, e, po prostu zostaje tak.
Ona zostanie zabita.
I dlatego też to w e, naturalnym środowisku tak długo trwa, żeby te ryby się nie wykluły w tym najgorszym momencie, jaki może być. A my, żeby ta ryba jeszcze była w jakiś sposób trochę zbliżona do, do tej naturalnej inkubacji, do tego wszystkiego, że te procesy są powoli, że to musi trwać i żeby ta ryba była zbliżona bardziej do tego naturalnego, nie chcemy tego robić. Staramy się, żeby te, to było bardziej naturalne, żeby ta właśnie w tej chwili nie, nie, nie widzimy, bo jest taki okres, że na, nie mamy prądu przez ten dwie, duży śnieg, ale w tej chwili woda ma jakąś jedną dziesiątą stopnia na plusie. To jest lodowata woda. I ten proces jest bardzo długi. Jeżeli byśmy to podgrzali do dziesięciu stopni, ta ikra by przeżyła. Ale yy, i by ten... Pro...
Nie miałaby co jeść, po prostu.
By, tak, i by te ryby, te ryby by bardzo, bardzo, bardzo szybko by się wykluły.
Później, po wykluciu.
No i co my z tym zrobimy?
No, nie miałaby co jeść po prostu, umarłyby z głodu.
No. Dlatego my staramy się, żeby te warunki były zbliżone do naturalnych, tak? Że to musi trwać. Ryby, które się wycierają na wiosnę, tak jak głowacice, co pokazywaliśmy, czyli pień, one się wycierają, gdy temperatura wody już ma siedem osiem stopni, tak? To już jest dużo cieplejsza i ta inkubacja trwa dużo krócej, bo to jest w granicach półtora do dwóch miesięcy ryby pływają. Mamy ten, ale te ryby są właśnie do tego przystosowane, że one wycierają się na wiosnę, ta temperatura jest wyższa i to szybciej trwa. Pstrąg potokowy przystosował się do tego, że się wyciera na jesień i to. To jest wszystko są skorelowane, przyroda. To się nic nie dzieje samo z siebie. My po wykluciu już w marcu tej ryby, to nie jest tak, że rybka wykluje się, od razu pływa i jest pięknie, ładnie. Ta ryba, klując się, jest przeźroczysta, nie ma pigmentu w sobie, jest przeźroczysta i leży. Ma duży woreczek żółtkowy tak zwany, taką bańkę na brzuchu, gdzie ma pokarm swój naturalny, taki, którym się odżywia. I ten woreczek żółtkowy przez pewien okres czasu, to też jest zależne od temperatury oczywiście, zostaje wchłaniany przez tą rybę.
Te, te, ten, ten pokarm jest zużywany. Jeżeli ten woreczek żółtkowy zostanie już wchłonięty, ta ryba, to, to, to wszystko, tam jest po prostu bardzo dobrej jakości białko, tłuszcz, które rybę, młoda ryba potrzebuje do tego, żeby przeżyć. Ona zaczyna nabierać pigmentu, robi się ciemna, tak? I zaczyna powoli już się podnosić z dna. Zaczyna pływać. W naturalnym środowisku to jest tak, że ona z tego gniazda między tym żwirem zaczyna wychodzić, wy, wygrzebuje się z tego gniazda gdzieś na jakąś spokojną wodę, do zatoczce, zaczyna pływać. W pierwszym momencie ta ryba od razu zaczyna próbować żero, próbuje żerować. Czyli łapie jakiś tam plankton, jakieś drobinki, które jest jej to koniecznie potrzebne do tego, żeby wykształcił się dobrze cały układ pokarmowy. Jeżeli taka ryba by nie zaczęła od razu pobierać w jakiegoś rodzaju pokarm, ona się nie nauczy jeść, ten układ pokarmowy się nie wykształci i ona zdycha. U nas tutaj w wylęgarni jest tak, że te ryby, jeżeli się podnoszą, zaczynają pływać, w pierwszym momencie, dosłownie przez krótki okres czasu, to jest kilka dni, one pływają na tym aparacie, tak? I my specjalnymi paszami przystosowanymi, bo tutaj nie mamy naturalnego pokarmu, praktycznie w tej wodzie nie ma naturalnego pokarmu. Sypiemy na powierzchnię wody, żeby te ryby łapały jakieś drobinki, żeby ten układ pokarmowy się mógł wykształcić. Jeżeli byśmy to zaniedbali, ktoś by nie przyszedł raz, drugi, trzeci, nie pokarmił tych ryb, nie pokarmił, ta ryba momentalnie chudnie, robi się tak, że jest głowa i tylko kreseczka, ona się nie nauczy żerować, ten układ pokarmowy się nie ten i wszystko zdechnie.
I zdycha.
Momentalnie, to jest dwa tygodnie i po rybach.
Zobaczcie, proszę Państwa, jaka tu jest wiedza, e, jakie tu jest doświadczenie Maxa też i ludzi, który, z którymi współpracował przez tyle, przez tyle czasu, bo wiem, że co roku przyjeżdżają do Ciebie z Olsztyna naukowcy i, i badacie i głowacice, yy, i lipienia, prawda?
Tyle lat. I lipienia.
Robicie różnego rodzaju badania, co pozwoli w przyszłości sprawić, aby te ryby po prostu w jakimś większym, skrupulatnym, większym sensie, czy też możliwościach tej ryby dochodziły do większych wielkości, żeby te nie, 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 nie zdychały tak szybko, prawda?
Tak, no, no to tak jak mówiliśmy też już w wcześniejszych odcinkach, wspominaliśmy o tym, że e, wiadomo, że dla nas hodowców jest bardzo ważne, żeby e, tych ryb też wyprodukować, brzydko mówiąc, wyprodukować jak najwięcej, tak?
No.
Bo chcemy, żeby te, te, te ryby były, żeby one rosły, żeby były, brzydko mówiąc, dobrej jakości, żeby był zdrowy, żeby był dobrej kondycji.
Czyli, a, a, a nie wydaje ci się tak, że to jest takie koło zamknięte, że jeżeli jednak nie będzie tych naturalnych tarlisk, możliwości dla ryb takich, że się same wytrą naturalnie, to człowiek jednak nawet co by chciał, nie, co by, co by nie zrobił, to i tak tych, te ryby Po prostu bez, do, bez zarybień, czy bez takiego właśnie, bez takich wylęgarni, po prostu nie będą w stanie same się utrzymać w takich rzekach.
Trochę tak jest, trochę tak jest. To masz rację.
Czyli koło zamknięte w pewnym stanie.
Troszkę koło zamknięte. No niestety, no, no, my się staramy e, robić to jak najlepiej i
Czyli leczymy objawy, a nie chorobę.
dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak. No niestety, ale, ale no w tej chwili wiesz dobrze, jak wyglądają to, co w poprzednim odcinku mówiliśmy. No niestety środowisko naturalne człowiek w jakiś e, stopniu przekształcił, co bardzo też negatywnie wpłynęło na, na te ryby. No i prawda jest też taka, że nie jestem tego w stu procentach przekonany, że tak jest, ale jeżeli byśmy całkowicie zaniechali nawet tych przez niektórych wędkarzy, bo, czy ekologów i, i naukowców e, zarybień, które, które nie dają nic, mogłoby być tak też, że, że te, te, te ryby sobie w rzece w ogóle nie poradzą i, i będzie ich coraz mniej, jeżeli, jeżeli nie będziemy wpuszczali tych ryb. No, niestety.
Czyli, czyli podsumowując, naturalne tarliska,
To jest podstawa.
yy, skasować przegrody na rzekach. W ogóle nie wiem, po co na takich malutkich rzekach robi się te przegrody. Poza tym ludzie zaczynają mieszkać tam, gdzie nie powinni mieszkać, gdzie rzeki naturalnie wylewały. Później narzekają, że nie ma wody. Ta, ta woda jest, że tak powiem, skumulowana na prostej. <laughs> Tak jak Formuła jeden, że tak powiem.
Tak, tak.
Bardzo szybko płynie. Ludzie narzekają, że wody nie ma, jeżeli chodzi o studnie głębinowe, ale gdzie ta woda ma być na studniach głębinowych? Jeżeli by były rozlewiska, tak jak wspomniałeś wcześniej, retencja wody w ziemię i ta woda by była, prawda?
Tak, retencja wody w ziemię. Tak, tak. A my ją od, staramy się jak najszybciej odprowadzić.
Tak.
Tak, tak. A wrac, tak, regulując rzeki, no nie, a, a prawda jest taka, i co, co, co dla mnie jest na przykład przerażające.
Regulując rzeki.
Woda e, to jest nasze życie. Nie ma życia bez wody. Już pomijając ryby. Człowiek bez wody, czystej wody nie, nie jest w stanie żyć. A my z tej wody, z tych rzek, z tej wody robimy ściek. To jest tragiczne.
Dokładnie.
To jest, dla mnie to jest niepojęte, że e, coś, bez czego nie ma życia na ziemi, ludzie w taki sposób potrafią zdegradować.
Ale zauważ, yy, coraz więcej yy, naukowców przekonuje się do tego, że trzeba leczyć właśnie chorobę, a nie te objawy tej choroby.
Tak, tak.
W Stanach jest, yy, czy na przykład, nie wiem, yy, na Yukonie, prawda? Rzeki mają naturalny bieg, tam nie ma przegród. Te ryby się wycierają i nie ma żadnego problemu. Ludzie, ludzie żyją w, w, w dostatku ryb. Są sezony, kiedy te ryby wpływają, można ich nałowić, nawet, nie wiem, ususzyć, jak to oni robią, bo ryby przecież od dawien dawna y, służą po to, żeby je jeść. No taka jest prawda. A w dzisiejszym momencie, w dzisiejszym czasie, w Dunajcu czy w Sanie, ryby spotkać pstrąga sześćdziesięciocentymetrowego czy pięćdziesięciocentymetrowego To liczy z cudem, chyba że przyjadą tutaj do Maxa po te selekty, zostaną wpuszczone i wędkarz złowi pięćdziesięciocentymetrowego pstrąga po miesiącu czasu, który jest niesamowicie wychudzony, bo nie potrafi sobie poradzić w rzece. Takie, takie mamy realia.
To, wiesz, to jest też dla mnie, jest taki, moim, z obserwacji mojej, to jest też taki, taki syndrom, nie? Bo rzeka ogólnie, cały ekosystem i to, co otacza rzekę, to jest coś pięknego. Dla nas w ogóle wędkarzy też po to jeździmy nad wodę, żeby się zrelaksować. Piękny krajobraz. I ludzie, przyjeżdża nad taką rzekę człowiek, o jak pięknie ja bym tu chciał mieszkać. Woda płynie, szumi, strumyk, cudowna sprawa, postawię sobie dom, będę mieszkał nad pięknym rzeką malowniczą, będzie super. Do pierwszej powodzi, bo później jest płacz i rozpacz, bo przyszła duża woda i co wtedy zróbmy? No to musimy ją wyprostować, zmeliorować, umocnić i, i koniec.
Tak, dokładnie.
A umówmy się, nie brakuje nam miejsca, żeby się budować, tak? Ale no jest jak jest, no i, i tego, tego...
Czyli po prostu e, własne ego, tak? Chcemy mieszkać w najpiękniejszym miejscu, żeby się pochwalić znajomym, a najlepiej przy samej rzece, tam gdzie nie powinniśmy mieszkać, gdzie ta rzeka naturalnie wylewała i teraz zaleje mi dom.
Tak. Tak.
To wszyscy muszą się zebrać, umocnić wały, najlepiej, żeby ta rzeka poszła e, gdzieś poniżej i gdzieś sąsiada zalało, albo na przykład gdzieś jakieś miasto. Takie są realia. Wam to mówi człowiek, który się zna na tym doskonale. Zobaczcie, e, na Alasce tych ryb jest bardzo dużo, naturalnie się wycierają, tam nie ma przegród rzek. U nas, nie wiem skąd to się bierze, ale widocznie z tego, że chyba tych naukowców, yy, w cudzysłowie oczywiście, yy, tych ludzi, którzy wiedzą wszystko i, i, i rozumy pozjadali, jest więcej od tych, którzy myślą racjonalnie, czyli naturalnie, jeżeli te rzeki były naturalne, to dlaczego mają być nienaturalne? Wszystko się o to opiera.
Ktoś powie, o no przecież wybudujemy zbiornik retencyjny, postawimy wielką tamę na wielkiej rzece, zmagazynujemy sobie wodę.
Dokładnie, też to słyszałem.
<laughs> To jest, ale to jest, to, to jest, to jest też bardzo e, błędne myślenie, trochę taka pułapka, bo e, zagadka dla naszych widzów.
Wielokrotnie.
Niech sprawdzą, jaka, jakie parowanie jest z hektara wody, lustra wody. Ile w ciągu doby woda paruje w każdej postaci. Czy jest trzydzieści na plusie, czy jest lód, one par, to woda paruje. Wiadomo, że ta intensywność parowania jest różna w różnej temperaturze, ale ona paruje. I to nie jest tak, że woda wyparuje i spadnie deszcz w tym samym miejscu. To tak nie działa. To są takie niesamowite ubytki wody na takich wielkohektarowych zbiornikach zaporowych, że ludzie sobie z tego nie zdają sprawy. Najlepszym magazynem wody są właśnie las, retencja wody w ziemię. To jest najlepszy magazyn wody, nie zbiornik retencyjny.
Czyli tam, gdzie woda naturalnie wylewa.
Wylewa i wsiąka do ziemi.
Wodę w domach, tak na wsiach czy gdzieś, mamy ze studni, tak?
No kiedyś były tylko studnie, prawda?
Studnie, no, dokładnie.
A teraz, żeby wykopać sobie studnię, to po pierwsze trzeba mieć na pewno niewyobrażalne pozwolenie, a po drugie pewnie ta woda by się nie nadawała do picia, bo tyle jest chemii.
Tak. Tak, no i z drugiej strony też ja na przykład widzę tutaj mieszkając, jest taki, taki trend, że w zwykłych kopanych studniach, nie? Takie jak dawniej było, że kręgi betonowe wkopywali, tej wody już nie ma. Teraz ludzie zaczynają wiercić. Wiercą trzydzieści metrów w ziemię do wody, szukają tej wody, bo nie mają wody w lecie, jak przychodzi susza. To jest po prostu tragedia, że zaczyna brakować nam wody do życia.
Czyli tam, gdzie naturalnie wylewała ta woda i wsiąkała w ziemię, nie było problemu. Teraz się ureguluje rzeki, najlepiej zrobić jeszcze jedną tamę, jest tama we Włocławku, zaraz podobno ma powstać jeszcze druga tama. Najlepiej zrobić tamy, zwolnić bieg rzeki, yy, zrobić, yy, że tak powiem, yy, zbiorniki zaporowe jak najwięcej. Proszę zauważyć, że w tym roku na zbiorniku klimkowskim praktycznie nie było wody, a, mieliś, a, a jest tam tama. Dlaczego nie było wody? Przecież można było tą wodę zatrzymać. Po prostu tej wody nie było. Prawda?
Zgadza się.
I tu tama w niczym nie pomogła. Nie rozwiązała żadnej sytuacji.
Niczym nie pomogło.
Wracamy teraz do, yy, do tego, o czym Max mówił wcześniej, czyli do ikry i do za, zarybień i przede wszystkim do pstrągów, o których mówimy. Bo tych tematów, jeżeli chodzi o problemy, yy, z jakimi musimy się zmagać jako Polacy, są bardzo duże. Coś poruszyliśmy, mam nadzieję, że coś zostanie w Państwa głowach, ale najważniejsze teraz wracamy do tematu, czyli mówimy już o ikrze.
O ikrze, tak. No i tak jak wspominaliśmy, to, tą ikrę musimy utrzymywać cały czas w czystości, przebierać ją, starać się, żeby ona nie pleśniała. Możemy, tak jak to pokazywałem wcześniej, możemy to wybierać, jeżeli nie ma dużo tych białych ziaren ikry, możemy to zwykłą pensetą. Też tak jak wcześniej mówiliśmy, to zapłodnienie jest różne, czasami jak jest więcej czy tych białych ikry, możemy ją poprzebierać. Jest taki prosty sposób, szklana rurka, kawałek węża za pomocą lewara tak zwanego.
I wyciągamy ją, żeby było szybciej.
Tak, i ją po, tak, wyciągamy, przebieramy. Przy, w, w niektórych e, sytuacjach możemy zrobić też tak, bo jest jeszcze e, tej przebierania ikry jest dużo różnych sposobów. To nie jest tak, że tylko ręcznie. Przy dużych, bardzo dużych ilościach ikry prostym sposobem jest tak, że bierzemy taką ikrę, przelewamy sobie na miskę, robimy sobie roztwór soli i ta, tą, tą, ten roztwór soli dolewamy do tej ikry i to powoduje, że te martwe ziarna wypływają nam na powierzchnię i sobie je zbieramy. Możemy w ten sposób to też robić. To, to jest kwestia doświadczenia, dobrania odpowiedniej ilości soli. Tam wiadomo, to się robi dwuprocentowy roztwór soli i, i, i później Metodą prób i błędów to opanujemy. Możemy też, są specjalne maszyny do przebierania ikry, to już przy bardzo dużych gospodarstwach, które się specjalizują w produkcji ikry właśnie zaoczkowanej, gdzie oni po prostu nastawieni są, że mają wyprodukować tyle, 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 tyle milionów ikry, to żeby nie przebierać tego ręcznie, są specjalne maszyny, gdzie tą ikrę wlewamy z wodą do tej maszyny, ona jest pobierana za pomocą takiego specjalnego kółka, uchwytu i y, przebierana jest automatycznie przez taką maszynę. To, to dość ciekawe, ciekawe urządzenie y, na zasadzie fotokomórki, gdzie prześwietlane jest każde ziarenko ikry jest prześwietlane wiązką światła i to, które jest żywe, puszcza światło, a to, co jest martwe, białe, nie puszcza i wydmuchiwane jest przez powietrze z tego i sama się przebiera. Wiadomo, że maszyna nigdy nie przebierze tego do zera sama, później musimy to podobierać sami do tego, ale dużo, dużo, dużo mniej jest e, przebierania tej ikry. Ale tak jak wspominałem, to już jest w gospodarstwach, gdzie są nastawieni na bardzo duże produkcje ikry zaoczkowanej, przy pstrągach tęczowych przede wszystkim, to oni używają takich maszyn, ludzie tylko później to dobierają.
Max, czy lepiej wpuszczać pstrąga mniejszego czy większego do rzek?
Wiesz co, powiem Ci tak, ja robiłem doświadczenia, na przykład zarybialiśmy wylęgiem potoki bardzo wysoko, czyli w górę potoku bardzo jechaliśmy, żeby te ryby, żeby te ryby miały jak największą szansę przeżycia i zarybialiśmy wylęgiem nie pływającym, tylko takim leżącym, takim jak Ci mówiłem, że z woreczkiem żółtkowym i później w jesieni robiliśmy tam odłów kontrolny i wiedzieliśmy, że tam nie ma, nie było tych ryb, tak? Tego gatunku, tego ryb tam nie było i sprawdzaliśmy przeżywalność tego. I powiem Ci, że ten wylęg dawał bardzo dobre, dobre przeżywalności. To też jest zależne od potoku, bardzo zależne od danego potoku, że tak, trzeba, trzeba, trzeba dobrać, bo robiliśmy na różnych potokach i było tak, że było od zera, tak, że nie złowiliśmy takiej ryby, którym wpuściliśmy.
Czy jest powód, czy nie, to co mówisz, prawda?
I może być tak, że one po prostu nie przeżyły, ale mogło być tak, że one też spłynęły z tą wodą, bo pstrąg potokowy bardzo łatwo spływa z wodą i nie złowiliśmy. I tego już nie byliśmy w stanie stwierdzić, ale nie było. A były potoki, gdzie naprawdę dużą ilość ryb, pięknych ryb łowiliśmy z naszego zarybienia. A były potoki, w niektórych, gdzie ta przeżywalność była kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt procent. To jest bardzo dobrze. Część e, U nas właśnie tych badań, co mówiłem, że chcemy przeprowadzić o zarybieniach różnym asortymentem, to też musimy zrobić jakby trochę na nowo, bo takie informacje możesz znaleźć też w literaturze, ale to też się środowisko bardzo zmienia. To nie jest tak, że ktoś zrobił trzydzieści lat temu badanie, że Anna ryby przeżywa w tylu i tylu procentach w tych potokach, tylko te potoki się całkowicie zmieniły od tamtego czasu. Obniżyło się koryto, zmienił się substrat denny, powstała tama i musimy właśnie dojść do tego, jakim tym asortymentem, czy zarybienie narybkiem jesiennym na przykład da nam dużo lepszą przeżywalność, czy lepiej zarybić wylęgiem, który będzie bardziej przystosowany do życia w tej rzece od małej rybki niż większą rybkę wpuszczać. No i to jest cała nasza praca teraz, którą chcemy podjąć i, i będziemy starali się, żeby te zarybienia zaczęły naprawdę przynosić efekt. Żeby to nie jest tak, że powiemy, a przecież wpuściliśmy trzysta tysięcy pstrągów, a wędkarze, ale ich nie ma. My nie łowimy ryb.
Czyli jedno, je...
I oni twierdzą, że wy, co wy wpuszczacie, jak nie ma.
Bardzo dziękuję, Max. Jeszcze raz serdecznie dziękuję całemu okręgowi Nowy Sącz, szczególnie dyrektorowi, którego serdecznie pozwa- pozdrawiamy. No i cóż, ciekawe odcinki. Już zapowiadam, że niebawem będziemy też u Maxa gościli. Wtedy, kiedy te małe ziarenka prze, przemienią się w rybki. No i mam nadzieję, że też będziemy towarzyszyć podczas zarybień tutaj nad rzeką Dunajec. I mam nadzieję, że niebawem pokażesz nam tarło lipienia, na które oczekujemy, oczekujemy z niezmierną ciekawością, nie tylko moją, ale i wszystkich widzów.
Serdecznie zapraszam.
Także zapraszam do oglądania programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat każdy czwartek szesnasta dziesięć. Nie przegapcie żadnego odcinka. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach programu, bo ten program jest dla Was. To jest realizm polskiego wędkarstwa, a wiedza, którą przekazuje Max czy inni wędkarze, może być to teoretyczna, nie musi być koniecznie praktyczna. Praktykami bądźcie Wy. Także do zobaczenia w następnym odcinku.